Jestem już tutaj trzeci raz w Łodzi. Sukcesy, pierwsze miejsce w swojej klasie. Auto to jest Seicento z silnikiem z Grande Punto 1.4 16-zaworowy silnik. W tej chwili 118 koni moc. Przyspieszenie 0-100 5,8 sekundy. Najlepszy czas uzyskany w tym sezonie to 14,66 sekundy.
Od początku, jak tylko Street Legal powstał, to jeżdżę. Pierwsze dwa razy byłem pierwszy, jeżdżę w klasie piątej. Później byłem dwa razy drugi. No i to chyba tyle, bo tyle było Street Legalów. No i teraz.
Czy w jakichś innych zawodach bierzesz udział?
No tak, teraz to był ten Drift Legal. Oprócz tego no jeżdżę na drift. I tam już nie są tak dobre miejsca, no ale mam nadzieję, że niedługo już będą dobre miejsca.
O Street Legalu myślę, że generalnie jest dobry pomysł, tylko do końca to wyścigów nielegalnych nie zlikwiduje, także jest to za rzadko. Gdyby było częściej, powiedzmy co 2 tygodnie, owszem, na pewno jeszcze lepsza byłaby okazja do tego, żeby się pościgać i chłopaki mieliby większą zabawę, a tak to mimo wszystko gdzieś tam na boczku zawsze będą kombinować, także to chyba tyle.